Gmina Nadarzyn jest organem prowadzącym dla Liceum Ogólnokształcącego, pięciu szkół podstawowych, czterech przedszkoli i trzech oddziałów przedszkolnych przy szkołach podstawowych oraz żłobka. W Nadarzyńskim Liceum przy ulicy Żółwińskiej wiedzę zdobywa trzystu dwudziestu uczniów w szesnastu oddziałach. Zaangażowanie kadry pedagogicznej i doskonała baza edukacyjna w placówce umożliwiły wszystkim przystępującym do egzaminu dojrzałości w dwóch pierwszych rocznikach zdanie matury. W pięciu szkołach podstawowych na terenie naszej gminy naukę pobiera tysiąc sześćset osiemdziesięciu ośmiu uczniów, którzy znajdują tu bardzo dobre warunki zarówno do edukacji, jak i do uprawiania sportu. W czterech gminnych przedszkolach miejsce znalazło czterystu wychowanków, a w oddziałach przedszkolnych siedemdziesięciu pięciu. Gminny żłobek sprawujący opiekę nad dziećmi do lat trzech dysponuje osiemdziesięcioma ośmioma miejscami. Obiekty edukacyjne w gminie Nadarzyn mogą być powodem do dumy dla naszych mieszkańców.